Walka z katarem u małego dziecka i noworodka jest bardzo trudna i budzi wiele obaw rodziców. Tym bardziej, że katar zakłóca sen dziecka i przeszkadza w oddychaniu. Jak pomóc dziecku załagodzić dolegliwości związane z katarem? Katar dokuczliwy jest zwłaszcza u niemowląt i małych dzieci. Niemowlęta nie są w stanie jeszcze samodzielnie wydmuchać noska. Katar zaczyna się od kichania. Wydzielina na początku jest wodnista, później staje się bardziej śluzowata. Nos należy udrażniać kilka razy dziennie, koniecznie przed snem i koniecznie przed każdym karmieniem. Twoim sprzymierzeńcem w walce z katarem będzie elektryczny aspirator do odciągania wydzieliny. Są dwa sposoby na odciąganie wydzieliny: gruszka i aspirator. Ja wybieram aspirator, dlatego że jest prosty w obsłudze i dokładnie odciąga wydzielinę z nosa mojego dziecka. Takie urządzenie jest szczególnie potrzebne rodzicom niemowlaków i małych dzieci. Zalegająca w nosie wydzielina utrudnia oddychanie i sprawia dyskomfort małemu dziecku. To urządzenie odsysa wydzielinę z nosa i udrażnia go, dzięki czemu dziecko może swobodnie oddychać i przejść przez infekcję bez niepotrzebnych powikłań. ręczny i smukły kształt oraz zbudowany akumulator sprawiają, że jest znacznie wygodniejszy od tradycyjnego podłączonego do odkurzacza. Ogromnym plusem jest możliwość regulacji tempa ssania. Mamy aż 5 poziomów nocy. Dodatkowo, aspirator ma wbudowany akumulator, dzięki któremu nie musimy martwić się o baterię, co jest mega wygodne podczas podróży. Wystarczy zwykła ładowarka do telefonu. Do dyspozycji mamy dwa rodzaje końcówek wąską i szeroką którą dopasowujemy w zależności od rodzaju wydzieliny. Nie wkładamy koło do malutkiej dziurki noska. Należy przyłożyć bezpośrednio do nosa i zatkać nostrze. Po zastosowaniu aspiratora należy zdemontować urządzenie. Robimy to zgodnie z instrukcją obsługi. Na początku odjmujemy plastikowe elementy. Następnie w środku znajduje się filtr. Filtr usuwamy za pomocą cienkiego przedmiotu. Możemy posłużyć się na przykład zapałką. Nie musimy martwić się o filtry, ponieważ znajdują się one w opakowaniu. Korpus urządzenia wystarczy przetrzyć. suchą szmatką. pamiętajmy, że plastikowe elementy urządzenia myjemy w ciepłej wodzie z mydłem. Nie zalewajmy ich wrzątkiem, ponieważ mogą ulec deformowaniu. Dopiero teraz aspirator nadaje się do ponownego użycia. Aspirator jest niezwykle poręczny i smugły i sprawdza się w czynnościach, które wymagają precyzyjnych ruchów mamy. Bardzo cicho działa, dzięki czemu nie rozprasza uwagi dziecka. Urządzenie jest bardzo proste w utrzymaniu czystości. Należy jedynie opłukać plastikowe elementy w wodzie z wodą. Podłączamy urządzenie do ładowarki i aspirator jest znowu gotowy do użytku. Jest bardzo bezpieczne, Nie musimy kupować żadnych dodatkowych wkładów i nie powoduje u dziecka wyraźnie.